Ptaszarnia to pracownia rękodzieła, w której powstają różnego rodzaju ozdoby na zamówienie. W tym momencie głównie są to ozdoby związane ze ślubem, z weselem, wszelkiego rodzaju wianki, dekoracje na, na głowę, kwiatowe i nie tylko, bo także biżuteryjne. Więc to wszystko, czego tak naprawdę nie można dostać w sklepie, a mamy ten pomysł w głowie, jest do zrealizowania w takiej pracowni rękodzieła. Pomysł zrodził się z potrzeby serca, zazwyczaj tak jest. I sam temat, który realizuję, jest bardzo mocno związany z zapotrzebowaniem klientów. To oni dyktują kierunek, w którym pracownia się rozwija. Ja oczywiście dodaję jak najwięcej od siebie, by to, co wykonuję, było perfekcyjne, jakościowo wspaniałe i przede wszystkim bardzo trwałe. Pracuję w kwiatach sztucznych i w dodatkach sztucznych, ale poza tym jeszcze wykorzystuję materiały naturalne, różnego rodzaju suszone trawy, suszone kwiaty, szyszki, kasztanki, kryształki, pióra. W tym momencie staram się stworzyć kolekcję związaną z muszelkami. Jestem wiodącą pracownią, która zajmuje się wiankami. Zamówień jest bardzo dużo. Moim zadaniem jest sprostać i zrealizować, zwizualizować marzenia, co się na szczęście udaje.